Cześć, mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od 10 lat. Chcę Wam pokazać moją ulubioną tajwańską restaurację, która serwuje kleiki ryżowe. To jest bardzo ciekawe. Jest prowadzona przez Tajwańczyków. Tajwańczyków w Wujiangu jest bardzo dużo. Pokażę Wam, jak wygląda fajnie, gustownie zrobiony wystrój. To maleństwo, nie wiem, czy to ma 100 metrów, 120 metrów. Jest bardzo przyjemne. Jest zrobione na styl japońskich restauracji. To znaczy jest przytulne, takie troszeczkę romantyczne i co jest ciekawe w nim, że w tej restauracji, że nigdy nie ma za dużo ludzi, sprzedają bardzo dużo waimai, to znaczy na zewnątrz zamówień, a co chwilę ktoś wchodzi. Jest fajnie, zmieniają to i przyozdabiają sezonowo. Tajwańczycy mają taką fajną, minimalistyczną, opartą na japońskiej chyba kulturze dekoracji, możliwość, umiejętność dekorowania restauracji. Zaraz Wam pokażę i oświetlenie i wszystko jest tak bardzo fajnie, przyjaźnie zrobione, począwszy od mebli, skończywszy na krzesłach, na sztućcach, na dodatkach. Wszystko jest tak bardzo fajnie i przyjemnie zrobione, z gustem. Dużo par sobie tutaj przychodzi i podczas lunchu przychodzą lokalni pracownicy biur i pracownice. To, co tutaj widzicie, to są solone warzywa podawane do kaszki, napoje oczywiście, wszechobecna Coca-Cola, napoje cytrynowe, woda, no i moja ulubiona mleko sojowe. Mleko sojowe zamawia się jak i wszędzie, płacąc WeChatem, coraz popularniejsze wszędzie baterie do wynajęcia, siedząc, jedząc sobie kolacyjkę, można sobie doładować baterię. Tutaj imitacja prosa tajwańskiego. Bardzo fajna restauracja i bardzo lubię tutaj jadać, bo jest ciepło i zdrowo. A teraz Wam pokażę Wam tajwańskie jedzenie. Takie typowe tajwańskie jedzenie to mamy tak. Przede wszystkim kaszka. Kaszka składa się na kaszkę, kleik gotowany z wszelkiego rodzaju dodatkami. Ten kleik się gotuje 40 do 60 minut, no i ten jest z krewetkami. A tutaj widzicie, krewetki są. Solone owoce, tutaj w tym wypadku to jest kelp, czyli ta trawa morska. Moje mleko sojowe.
Do tego są podawane drobne pierożki z nadzieniem sezamowo-mięsnym. Coś a la kapusta kimchi, ale to nie jest kapusta kimchi, to jest coś po tajwańsku. No i xiaolongbao, czyli małe smoczki, albo jak to się mówi, smocze bułeczki. To są gorące bułeczki z zupką w środku. Gotuje się, zaraz wam pokażę, jak to się robi. Gotuje je się na parze i one mają w środku nadzienie seafood, albo mięsko, albo warzywka. I co ciekawe jest, one są bardzo mięciutkie i w środku mają sos, taki gorący zupkę, także na gorąco można sobie nimi nieźle pyszczek poparzyć. Trzeba zaczekać, aż wystygną. Dlaczego kleik? Zaraz wam powiem, dlaczego kleik. Kleik jest taką formą yin and yang w kuchni chińskiej, a szczególnie w kuchni tajwańskiej. Z tego tytułu, że ryż ma właściwości ciepłe, rozgrzewające ciało. Natomiast krewetki mają właściwości zimne, chłodzą ciało. I to jest taki praktycznie zerowy balans. Jak oni to robią? No, całe krewetki są najpierw przysmażane na oleju, a następnie zalewane wodą z ryżem, no i duszone. Czeka się na to 40 do 50 minut. Ryż na wiosnę się je z dwóch powodów. Raz, że wyrzuca wilgoć z organizmu, usuwa wilgoć z organizmu, a dwa, na wieczór jest dobry, żeby zapełnić żołądek po zimie i nie wymusza tak kalorycznie. Nie wymusza kalorycznie obciążenia na żołądku. Także jest bardzo dobrym aspektem dietetycznym, szczególnie po zimie. Patrzcie, jak tutaj ładnie jest to wszystko urządzone. Siedzenia również bardzo romantycznie. Ja bym nie powiedział nawet romantycznie, bardzo przytulnie, bardzo przyjemnie. Tajwańczycy mają zdolność do tego właśnie, że robią bardzo fajne designy i wyposażenia wnętrz restauracji. Proszę, tutaj na ścianie takie dosyć gustowne. Tanio jest to zrobione w gruncie rzeczy, to nie jest drogo zrobione, ale gustownie i tak napawa, pozytywnie nastraja, szczególnie wygląd tego. Tutaj mamy co? Rzymskie wakacje, zdjęcia czarno-białe. Także jak popatrzycie z dystansu na tą restauracyjkę, to jest naprawdę, naprawdę fajne i przyjemne miejsce, szczególnie do szybkiego lunchu, czy spokojnie sobie usiąść i spokojnie zjeść czy lunchik, czy szybką kolację. Jeszcze raz wracamy, zrobimy najazd na nasze jedzenie. Spróbuję się 能不能打开小笼包吧？打开，打开。Poprosiłem Kim, żeby mi otworzyła xiaolongbao. 打开. I wtedy zobaczymy, jak wygląda 轻一点. Widzicie, w środku jest zupka. W środku jest taki sos. 看看这个汤，里面的汤，里面的汤。Zobaczycie, w środku jest taka zupka, o, elegancko. Ona zaraz to pokaże. No i tak to właśnie wygląda. 翻过来吧，翻过来吧，翻过来，翻过来，翻过来。O. Widzicie, ona się ta wylewa, ta zupka i tak to się ha. I ta zupka się właśnie wylewa i tą zupkę się tak wsiorbując wciąga do jamochłomu. Jest fajne, bo bardzo ciepłe, bardzo przyjemne i bardzo sycące. Kleik jest bez smaku. O, w kleiku jeszcze co widzicie? W kleiku widzicie abalone. Abalone to jest forma seafood tych właśnie takich muszelek. One są dosyć drogie, rosną w Morzu Południowochińskim i są bardzo popularne zarówno wśród Tajwańczyków, jak i również na鲍鱼吗？我没有鲍鱼吗？
是干贝。
O, a właśnie, ona ma abalone, a ja sobie zamówiłem, zapomniałem, zamówiłem sobie suszone, następnie rozgotowane clams, czyli nie wiem, jak to są obrzeżki, przybrzeżki, dobrzeżki, półbrzeżki, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Chyba ogólna nazwa po angielsku to jest clams. A zapomniałem, że właśnie zamówiłem inne, bo w gruncie rzeczy abalone, które tutaj widzicie, czyli po chińsku nazywa się to baoyu, a zwykle są bardzo drogie. I to nie chodzi o to, że jestem dusi groszem, tylko myślę, że cenowo w restauracjach versus smakowo cena jest lekko przesadzona. Oczywiście maseczki tradycyjnie, albo na tradycyjnie, obowiązkowo mamy maseczki, ja mam podwójne, zwykłą i japońską, gwiazdorską. Tutaj jest <clears throat> ostry robiony sos, oni sami robią ten sos, przypalają ostre papryki, a następnie te papryki są tak jak gdyby zesmażane w oleju orzechowym. Bardzo dobre notabene. Ja lubię troszeczkę sobie kapnąć tego do mojego kleiku, kaszki czy grysiku, nie wiem, jak to się nazywa. A to jest ryżowe, także bardzo lekkie, bardzo fajne, żeby zjeść na kolację. Nie dość, że dodaje koloru, to jeszcze dodaje takiego Smacznego aspektu ostrości. A oczywiście wszechobecny sos sojowy. Ja osobiście nie lubię sosu sojowego tajwańskiego, bo jest wzorowany na japońskim, także jest bardzo mocny. A ciekawe, czy coś w środku jest. Jest! Wlało się. No. Także cała kolacja gotowa. To byłoby na tyle. Mam na imię Jarek. No i co? Życzę Wam dużo zdrowia. Mieszkam w Chinach od 10 lat. Dziękuję.